Salvete. Ta lekcja jest skierowana do uczniów klasy humanistycznej. Oglądaliście sobie już film o trzeciej deklinacji, a teraz chciałabym, żebyśmy przetłumaczyli sobie co nieco razem, ponieważ w tamtym filmie jest czytanka dla klasy biologiczno-chemicznej, może mniej dla Was interesująca i nie macie też tych słówek, które tam były użyte. Więc przejdziemy sobie do naszego podręcznika. Otworzycie sobie na stronie 49, preparację na stronie 32, tu część słówek mamy. Interesują nas varia. Ok? Będziecie sobie szukać w słowniku słów. No nie będę ja szukać wszystkich, żeby ten film nie trwał nie wiadomo jak długo, ale w ramach pracy w domu będziecie sobie wciskać pauzę i poszukacie sobie słówek, część, które tutaj mamy, no to sobie sprawdzimy. Dobrze? Na końcu filmu będzie niespodzianka, ponieważ nagrywam ten film w bardzo nietypowym miejscu, <laughs> można tak powiedzieć, więc pokażę Wam, musicie dotrwać do końca, gdzie jesteśmy, na czym jesteśmy, może tak. Dobrze. Moi drodzy, a zatem tak. Pierwsze zdanie. Ars longa vita brevis. Właściwie to nawet nie jest zdanie, bo nie widzimy tutaj czasownika, prawda? Ars longa vita brevis. Czy coś tu mamy? No tu nie mamy za bardzo nic w tych słówkach. Znajdziecie sobie słówko ars. Co to jest longus? Ponieważ wychodzi na to, że ars jest rodzaju żeńskiego, więc tu jest rodzaj żeński longa. Vita, może pamiętacie, co to było vita? Brevis. To sobie poszukacie. Wciskacie pauzę, za chwilę wracamy. Mamy? Super. Ars sztuka, longus długi, vita życie, brevis krótki. No czyli jak to przetłumaczymy? Sztuka jaka? Długa. Życie jakie? Krótkie. Dobrze. Krótkie. Ok. Następne to zachęta do ćwiczenia na WF-ie. Mens sana in corpore sano. Tu mamy, przychodzi nam z pomocą słowniczek, który mam tutaj poniżej. Mens mentis mamy myśl, rozum, zdrowy, sanus, corpus, ciało. Dobrze. I sanus też będzie, tak? No więc to pewnie już się domyśliliście, tak? Sana. Mens jest rodzaju żeńskiego. Tutaj mamy F, femininum, czyli myśl jaka zdrowa, dlatego tu jest A, sana.
W czym? No, w zdrowym ciele. Oczywiście my znamy po polsku w zdrowym ciele zdrowy duch, tak? Myśl zdrowa w ciele zdrowym. Dobrze. No to teraz takie militarne. Aut mors, aut victoria. No dobrze, co to jest mors? Mors to nie jest taki zwierzak, co leży na plaży, tylko śmierć, tak? Po łacinie. Śmierć. Aut. Zobaczycie sobie w słowniku szybciutko. Raz, dwa. Już macie? Super. I jeszcze tą Wiktorię musimy znaleźć. A to chyba wiecie, co to znaczy. Zwycięstwo, tak? A aut już macie? Albo. Czyli mamy tak. Albo śmierć, albo zwycięstwo. Dobrze. Dobrze. Viros fortes mortem servituti anteposuisset anteponere legimus. Wow, jakie długie na całą linijkę. Może jakoś byśmy tu zmienili oświetlenie. O, może będzie tak lepiej. Kto to był vir? Vir viri. Druga deklinacja. Może pamiętacie. No to to musimy sobie znaleźć. Fortis. Nie mamy tutaj. Jest fortis, jest taki przymiotnik trzeciej deklinacji. Do nich jeszcze wrócimy, ale znajdźcie sobie, co to jest fortis. Mors już było. Servitus. Tutaj mamy w słówkach. Niewola, poddaństwo. Dobrze. Anteposuisset, anteponere legimus. Lego, legere, może pamiętamy, że to jest czytać, tak? Antepono tutaj mamy w słówkach. Antepono, anteponere, anteposui, antepositum, tak? Przenosić, nadstawiać wyżej, przedkładać. Inaczej można by użyć też takiego słowa. Dobrze, kochani. Pauza na 2 sekundy z mojej strony. Szukacie tych słówek i zaraz wracamy, ok? Mamy słówka? No to super. Oczywiście zawsze, zawsze zaczynamy od czasownika, jeżeli jest w zdaniu. Tu akurat jest legimus, mus. Ja przygotowałam w ogóle taką ściągę, zaraz po nią muszę tu sięgnąć, to Wam pokażę, o co chodzi. Legimus to jesteśmy my, tak, legimus, czyli my co robimy? Czytamy, czytamy. Dobrze. Czytamy. Tu widzimy, że są bezokoliczniki. Widzimy, że jest akuzativus. Po czasowniku oznaczającym czytać, pisać, czyli verbum się to mówi, scribendi, tak? Będzie ACI. Czytamy, że. Że kto?
Mężowie, bo jest os, tak? Accusativus. Jacy mężowie? Silni. Silni mężowie. Czytamy, że silni mężowie. I teraz sobie musimy ten bezokolicznik, tak? Tu było przedkładać. Tu macie perfektum, tak? Nasza ostatnia lekcja, bezokolicznik perfekti. Czytamy, że silni mężowie przedkładali, czy przedłożyli, tak? Bo to jest perfektum dokonany. I przedkładają, bo to jest teraźniejszy bezokolicznik, czyli czytamy, że mężowie silni przedłożyli i przedkładają. Co? Kogo co? Kogo co? Accusativus śmierć nad servituti. Tak? Servitus, servitutis. Niewola, nad niewolę. Mhm. Servitus, servitutis. Dobrze. Przedkładają śmierć. To nie było łatwe zdanie. Ja na sekundę włączę pauzę i przyniosę Wam taką tabelę, którą sobie przygotowałam. Ok, już mam. Przygotowałam taką tabelę. Można sobie przy tłumaczeniu tekstu coś takiego zrobić. Część z Was już to robiła. Ja widziałam, że mieliście takie zestawienie deklinacji pierwszej, drugiej i trzeciej i na końcu końcówki czasownika. Tu obejmuję tylko końcówki czasu teraźniejszego, czynną i bierną. Oczywiście można sobie dopisać jeszcze perfektum, jak macie. I łatwiej się nam tłumaczy w taki sposób, bo oczywiście przy takim wymiarze godzin, jaki mamy, no to można sobie tak ułatwić, tak? To nie jest filologia klasyczna, więc nie musimy wszystkiego robić z pamięci. Dobrze, więc jest taka możliwość, żeby mieć taką tablicę. Ja będę się nią tu posługiwać, żeby Wam pomóc. Dobra, wracamy dalej do tekstu. Ok, czyli to mieliśmy. Misera est sors servorum. Misera est sors servorum. Tutaj mamy sors jako los. Tak, los. Niektórzy siostra to tłumaczą. Soror to jest siostra, rzeczywiście, ale tutaj mamy los. Mhm. Miser, misera, miserum. Ja nie wiem, czy sałatka mizeria przypadkiem nie ma coś wspólnego z tym faktem. Miser to jest biedny, nieszczęśliwy. Czemu sałatka mizeria? Nie wiem. Ja mam taką teorię, że ogórkiem nie da się najeść, więc może dlatego. Servus to jest niewolnik, to pamiętamy, tak? Czyli nieszczęsny jest los i tu macie orum. No to wróćmy do tej tabeli.
Tak, mamy. Pytanie kogo, czego. Nieszczęsny jest los kogo, czego, niewolników, tak? Bo mamy mnogą liczbę. Dobrze. Noctes hieme longae sunt aestate breves. To słówko już było. Krótki. Dobrze, zobaczmy sobie do słówek. Mamy nox, noctis, hiems, zima, aestas, lato. Longus było już wcześniej, tak? Ars longa vita brevis, tutaj było longus, czyli długi. Jaką macie koncepcję? No sunt najpierw, prawda? Sunt, od czasownika być, są. Kto, co? Noce są. I tak, to jest nominativus. To przypomnienie, że mamy lekcję. Się zaświeciło. S, tak, nominativus pluralis, czyli noctes, ponieważ jest to rodzaj żeński, longae, tak, jest składnia zgody, czyli to jest razem. Dobrze, wracamy. Noce są długie. I co z tym hieme? Ablativus często określa nam czas. Kiedy coś się dzieje. Ablativus temporis on się nazywa. Noce są długie zimą, a jakie są? Latem, tak? Jakie? Krótkie. Tak? Noce są długie zimą, latem krótkie. Orbis terrarum. Dobrze. Dobrze, stanęło na orbis terrarum. Ok. To tak, orbis. Tutaj mamy orbis, proszę bardzo. Koło, świat, orbis terrarum. Nawet mamy przetłumaczone. Terra, terre to jest ziemia. Kogo, czego, arum, tak? Świat lądu dosłownie, lądów, lądów różnych, czyli można powiedzieć, tak jak tu jest napisane, krąg ziemski, świat. Ok, tutaj mieliśmy już w lekcji Urbi et Orbi. Tutaj widzicie bardzo wyraźnie, że jest dativus urbi et orbi. Komu, czemu? Mamy pytanie. Komu, czemu? Miastu i światu. Orędzie dla miasta i dla świata. Można nawet przetłumaczyć dla kogo, tak? Dlaczego? Dobrze.
Okrzyk, który lud rzymski krzyczał panem et circenses. Pewnie część z Was bardzo dobrze wie, o co chodzi. Tutaj mamy circensis, cyrkowy, ludi circenses, widowiska cyrkowe, tak? Dobrze, a co to jest panis? Podobne słówko jest w języku włoskim. Poszukajcie sobie. 2 sekundki. Chleb. Czyli co krzyczał lud rzymski? Czego się domagał? Kogo co? Bo tu zobaczcie, że to nie jest w mianowniku, bo jest M. Jest akuzativus. I tutaj też jest akuzativus. Rzućmy okiem do trzeciej deklinacji. O, zobaczcie. M i S, mnoga liczba. Kogo co chcieli? Co chcieli? Chleba i igrzysk. Dobrze. I teraz tak. Fames artium magistra. Fames artium magistra. Fames, famis tutaj mamy. Fames, famis, głód. Ars artis już było tutaj, tak? Czyli artes. Tutaj mamy... Moment, moment, bo się zgubiłam. Czekajcie. Fames artium, artium, tak? Magistra. Magistra nauczycielka, czyli głód jest kim czym, tak? Po polsku tak jest. Głód jest nauczycielką. Artium, kogo czego, kogo czego. I patrzymy, zobaczcie, jum, tak? Kogo czego? Sztuk, tak? Głód jest nauczycielką sztuk. Dobrze. I ostatnie może razem zrobimy. Pro arte, pro arte. Pro oznacza dla. Dla czegoś, nie? Dla sztuki. Dla sztuki. Zresztą to jest napis na gmachu Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Na rzecz czego? Na rzecz czego coś działa. Dobrze, moi drodzy, zostało nam oculum pro oculo, dentem pro dente, ius gentium, Athene erant clara artium sedes, magnus fuisse numerus urbium Graecarum in Italia traditur, Concordia civium murus urbium. Tych kilka zdań od tego oculus to będzie dla Was raz, dwa, trzy, cztery, pięć krótkich zdań. Mam nadzieję, że uda Wam się je zrobić. A teraz obiecana niespodzianka na koniec. Na czym nagrywaliśmy tą lekcję. Zobaczcie, na czym nagrywaliśmy tą lekcję.
Na fortepianie, moi drodzy. Zaraz pokażę Wam, jak on wygląda w środku. O, tak wygląda ten fortepian. Nie wiem, z którego jest roku, ale tutaj mamy, że dostał jakiś dyplom w 78 roku. Gottfried Kramer i Wilhelm Manner. Ktoś mi kiedyś powiedział, że on z Austro-Węgier gdzieś pochodził, ten fortepian. O, a tutaj w środku, w tym fortepianie, mamy takie rysunki amorków. O, proszę bardzo. Bardzo piękny instrument. Niestety nie można na nim grać, ponieważ jest, no, ma pewne elementy, które są do wymiany i nie można na nim grać, bo można stracić słuch. Nie da się go nastroić w tym momencie. Dobrze, moi drodzy, do zobaczenia w takim razie na następnej lekcji. Będzie bardzo ciekawa, będziemy rozmawiać o przymiotnikach deklinacji trzeciej, więc do zobaczenia.